W sobotnie popołudnie w hali Międzyrzeckiego Ośrodka Sportu i Wypoczynku został rozegrany mecz w ramach 20. kolejki grupy pierwszej drugiej Ligi Mężczyzn Piłki Siatkowej. Zespół LBS Bank Janas Logistics KS Orzeł Międzyrzecz podjął w tym spotkaniu drużynę Tubądzin Volley MOSiR z Sieradza. Spotkanie zakończyło się wygraną gości wynikiem 3-1.
Bardzo ciężkie spotkanie dla nas to było. Zespół Orła bardzo mocno się nam postawił. Widać, że chłopaki walczą cały czas do końca o utrzymanie w lidze. No my na własne życzenie sobie sprowokowaliśmy taki wynik. W pierwszym secie prowadząc chyba 8 punktami, przegrywamy seta, co nam się nie zdarzało ostatnio takich rzeczy robić. Drugi set cały czas Orzeł prowadził z nami, w końcówce udało nam się im odskoczyć. Trzeci set w miarę pod naszą kontrolą i czwarty znowu to samo co w pierwszym secie prowadzimy 16-8, by za chwilę było jeden punkt przewagi dla nas, tak więc musimy na tym bardzo mocno popracować nad koncentracją, bo się rozluźniamy. Wydaje nam się, że mecz sam się wygra, niestety tak się nie stanie.
No generalnie to był mecz walki, 2 godziny 10. Nie można powiedzieć, że tutaj Sieradz, który jest na trzecim miejscu, na pewno zasłużenie, bo to jest bardzo doświadczony zespół, nas tutaj bił. Wszystkie sety na przewagi do 21, do powyżej 20, no ale mówię, te końcówki podobnież w drugim secie wchodzi MVP tego meczu z Sieradza, no i strzela trzy trudne zagrywki, wygrywają do 21, także no, u nas tego kogoś właśnie zabrakło, który by ten ciężar wziął na siebie i właśnie strzelił asa, skończył trudną piłkę w końcówce, a nie właśnie w półsiatki i gdzieś atak na kontrze w aut. Tego nam dzisiaj zabrakło.
Wydaje mi się, że jedno z cięższych, jakie zagraliśmy do tej pory, jak nie najcięższe. Widać tutaj, że po zmianach ten zespół w ogóle odżył, inaczej zupełnie wygląda. Na pewno nie zasługują na to miejsce, na którym są, bo dzisiaj postawili tak trudne warunki, że my wszyscy musieliśmy zagrać na swoim topie.
Przeciwnicy na pewno z czuba tabeli walczą o czwórkę, o granie w play-offach. No my jesteśmy na tym miejscu, na którym jesteśmy. No pokazaliśmy, myślę, momentami całkiem niezłą siatkówkę. No zostały nam dwa mecze jeszcze i musimy jakieś punkty wtedy tam zdobywać. Raczej nie mamy możliwości spokojnego utrzymania.
Nie wiadomo z czego prosty flocik. My jeden punkt, oni 9 z rzędu. No tak się przegrywa mecze. W czwartym secie jeszcze zryw na styk 22-21, ale to znowu my popełniamy błąd w zagrywce, błąd w ataku. No tak się przegrywa mecze. Niestety w końcówkach po 20 nie można robić dwóch, trzech błędów z rzędu.
Tutaj widać, że zmienili trochę ustawień, czy u nas też tam zaskoczyli nowych zawodników mają niektórych, starszych, odkurzonych, że tak powiem. I bardzo dobrze zagrali, tak? Dla nas było bardzo ciężko na początku ich złapać, ale wynik dla nas 3-1 to jest dla nas najważniejsze 3 punkty teraz, tak?